Witajcie, Ancymony, ja jestem Mati. I chuj. Pisało wiele ludzi do mnie y, wiadomości o treści: ej Mati, bo jest teraz taki nowy trend, fidget spinner i fidget, spi fidget spinner się nazywa, y, pociśnij, pociśnij kurwa, pociśnij, niech się czuje jak gówno, pociśnij, ciśnij, Mateusz, ciśnij, umiesz cisnąć. Pociśnij, bo nowa zabawa, to ciśnij. Ty. Ale ja w sumie nie wiem, o co chodzi w tej zabawce, to jest po pierwsze. Po drugie, czemu mam cisnąć ludzi albo jakąś zabawkę, skoro, skoro to tylko zabawka i za jakiś tydzień, dwa to przejdzie i ludzie już nie będą wiedzieć, o co chodzi. Po trzecie, po co się denerwować? Nie wiem, nie wiem, po co się denerwować, to jest taki mój trzeci punkcik. Ale czwarta rzecz, która jest, która może być irytująca, która może być irytująca dla ludzi takich jak ja, albo dla ludzi, którzy cokolwiek robią w swoim życiu, albo dla ludzi, którzy nic nie robią w swoim życiu, albo ogólnie dla ludzi, bo ludzie są bardzo różni <laughs> przecież, prawda? To nie jest żadna autystyczna zabawka. Mam zajęcia praktyczne z dziećmi autystycznymi i powiem wam szczerze, autyzmu wyleczyć nie, mo- nie można. No jest to taka choroba, że nie można, więc jeśli ktoś wam mówi, pomaga to kurwa w leczeniu autyzmu, no to to przestańcie się z taką osobą zadawać, bo jest idiotą po prostu. No i ostatnia sprawa, y, która może właśnie irytować sporą część, sporo ludzi, jest następująca, że ludzie kręcą jakieś filmiki, w filmikach pokazują jakieś triki. Jeśli chodzi o fidget spinnery, nie można robić żadnych trików, poza tym, że wkręcasz to i oni tak robią. To nie, to, to nie jest trik. Patrz, patrz. To, to nie jest trik. Jeśli ktoś ci mówi, że to jest trik, to... To jest kurwa idiotą, to jest debilem po prostu. No nie, no bez przesady się w ogóle z takimi ludźmi, nie jest bez, bez, bez sensu. I ten, i, i to tyle w dzisiejszym odcinku. Zaraz jeszcze wypuszczę specjalnie dla was dziesięć najfajniejszych rzeczy, które, nie wiem, coś tam jeszcze wymyślę. I to by było na tyle. <laughs> Mam nadzieję, że się odcinek wam bardzo spodobał, tak jak moja koszula. Koszulę zajebistą. Włosy na klacie również, ale nie będę wam pokazywał. Pewnie i tak będzie widać. Wpadajcie na grupę Ancymona Matiego Face'a, Snapa, Instagrama. Pamiętajcie, co złego to nie ja. Chociaż nie wiem, jaki to ma związek z fidget spinnerami, ale pamiętajcie po prostu, co złego to nie ja. Trzymajcie się, cześci. Bye! <laughs> I ludzie będą pisać: o Jezu, jaki, o Jezu, jaki pijany, o Jezu, jaki pijany, albo o Jezu, kanapki jadł, kanapki jadł i pijany.